Hej, siemano, z tej strony Divioner, witam was serdecznie w Age of Empires trzy i w trzecim odcinku. Tak więc bez kitu lecimy, przed chwilą sobie troszeczkę freestyle ćwiczyłem, lecz czuję się już świetnie i mogę zacząć nagrywkę. Tak jak nie mam e, weny jakoś do nagrywania, to sobie po freestyluję przez jakiś czas i nagle mi wena twórcza powraca. Tak, okej, dobra. Bez większego tutaj e, gadania, chociaż mam ochotę, żeby jakiegoś rapa nagrać w sumie.
Emrin.
Tak, bo widzicie, my tępimy głupoty każdego dnia.
Hazır.
My, większy zwrotek zaczynamy od ja, teraz my.
Hücum.
Dobra. Nagrywamy gry na YouTube.
Evet. Doğru.
Dobra, tak więc kontynuujemy naszą rozgrywkę już tradycyjnie, standardowo, bez żadnego
Tamam. Evet.
Hohis Ihawe.
tutaj jakiegoś... A, te giga wisdom z tymi łukami.
Ia Rezo.
Emrin.
Ach, kurde.
Hazır. Haydi bakalım.
Indiańska krew.
Unka Ilijita.
Wasz sorki.
Ihawe. Iepos.
Trochę odbiło.
Emrin.
Herbatą i tymi goframi z polo.
Evet. Hazır. Evet.
Sucharami z jajek. Mamy trzy tysiące ża- żałurycia. Lecz, a i prawie mur do samego końca. Ale nie jest do końca, więc musi być do samego końca. Wow, a co to, co to mi daje? Śliniarstwo. O, o. Zwiększa siłę życiową titaków. O, jeszcze, jo, możemy ich nagiąć jeszcze do trzynastu. Coś ich tu przytłoczyło.
Hohis Ihawe. Unka Hohis.
O, jakieś ochis zaatakowali mi ich.
Iepos.
Bohater z rekinich łuczników.
Evet, hazır.
Emrin tamamdır.
Unka Ihawe.
Emrin doğru.
Evet, tamamdır.
Emrin. Haydi bakalım.
Dobra. A jeszcze tutaj mi powiedzcie coś.
Hazır.
Czemu te armaty stajają w drugą stronę, jak powinny stajać inaczej?
Emrin. Evet. Haydi bakalım.
I jakiegoś tutaj zamyślnego rzemieślnika potrzebuję.
Evet.
Och, w sposób takowy. Mi dobudujesz tutaj muru.
Emrin. Evet.
A my się tu przyczaimy troszeczkę.
Tamamdır.
Hazır.
Ach, i ten słynny nasz pyk, murek, tak? To to zwiększa siłę ataku, zasięg fortu. Nie potrzeba mi to. Konny łucznik weteran. To też jest mi niespecjalnie potrzebne. O, to jakieś elitarne induskie strzelce. A, bo to Cirokezy są. To są Cirokezy. Dobra, jeszcze niech mi tego drewna lepiej mucą i złota lepiej niech mi mucą. Chlania w tym. Nie, bo to mi wydobycie złota zwiększa z kopalni. To jest plantacja. W plantacji mamy wszystko.
Hazır. Evet.
Tutaj nie mamy nic. Prawie. O, zaatakował ich Holender jeden. Dobra.
Hazır. Evet.
Podjedziemy armatami.
Emri. Haydi bakalım. Hazır.
Zrobimy rozpierdziel z tej strony.
Evet.
Hazır. Haydi bakalım.
Naginać wewnątrz.
Hohis. Yepos.
Hazır. Evet.
Widzę, że sprzymierzyliście się w nadziei, że unikniecie zguby. Lecz to wam nie pomoże.
Tak, jesteś cwania?
Widzicie? Nasze armie też się sprzymierzyły.
A to szmaty.
Unka. Ihawe. Rezo.
Hazır. E, tamamdır.
Haman też naginać w nich.
Evet, tamamdır.
To się stawi Turkom. Ach, ta muzyka to jest epicka.
Hazır.
No w sumie jest epic music.
Evet.
No, naginać w tych strzelców pruskich.
Emrin. Hücum.
Naginać w tych piechociarzy. Czemu nie atakują?
Evet. Haydi bakalım. İleri marş. Evet.
Aha.
Evet. İleri marş.
Unka.
Łuczniki.
Ilijikta. Unka. Rezo.
Emir. Tamam.
Czujecie tę moc? Ja ją czuję. Jeszcze tutaj coś mi wylęgło się. Kurde, coś mi tu się przy, przyciąć. Jeszcze nie mamy ery lepszej. Piątej ery. Ery mocarstw. Jedna bombarda. Ojo, bombarda. cztery tysiące to nie wiem. My tu już ruskiego rozwaliliśmy. Kurczę, ten odcinek pięć minut nie będzie, nie będzie mógł trwać. Trzeba ich pobić, zostawić i... Dobra.
Evet.
Hohis.
A, jakiś mohahis.
Yep. Ihawe. Unkar.
Dobra. Uciekać.
Yepos.
Ja pos. O, tutaj czyfy będą.
Hazır.
Nie, to nie mogą uciec, to jest za blisko mnie.
Evet. Doğru.
Dobra, tutaj sobie taki przyczółek zrobimy.
Evet.
Hohis. Ihawe. Yepos.
O, to w mordę.
Tamamdır.
Leci do fortu trochę.
Hadi bakalım. Tamamdır. İleri marş. Emre. Evet.
Ach, tylko Portugalczyki, ale tutaj on armię ma.
Evet.
Tak.
Unkar. I Yepos.
Ci.
Evet, evet. Haydi evet.
Wety.
Hazır.
Emrin.
No i świetnie zrobili łoś tu. Jesteś koksu. Mamy stajnię.
Oduncu.
Tu też coś by pasowało strzelić i... I ile ich to? dwadzieścia pięć. O, słabizna. Sześciu ino. Okej.
Evet.
Powiem wam, że trzeba byłoby pomyśleć może o stajni.
Yapı ustası.
O, caps locka nacisnę. Może zarówno pomyślimy o arsenale i zarazem o
Yapı ustası. Yapı ustası.
meczecie. Meczet może być tylko... O, kapitol, co to? Jo! W piątej erze, ciśnie w piątą erę. Dobra, jak to się chce troszkę pobawić. cztery tysiące złota.
Hohis.
Dobra, ru- ruskie są trochę przybite.
Ihawe.
Hazır, tamamdır.
Hazır. Haydi bak. Evet.
Evet, tamamdır. Haydi bakalım. Evet. Tamam, evet.
Dobra.
Haydi bakalım.
Evet, tamamdır. Evet.
Popby mi się przydał do tej armaty.
Emri. Tamam. Olur.
Hazır. Haydi bakalım.
Czekajcie, tu jakieś wieloryby pływają. O, Holendry tutaj. Co ja tu sobie zbudowałem?
Evet.
Morski lew, co to w ogóle jest?
Tamamdır.
Jest tu wieloryb jakiś pływa? O jo, pływa.
Evet.
Wydobywać złota z niego. Ile w nim jest? Tysiąc. Nieskończone monety. O, rzecz mortem sobie mikrofon roztegował. W sumie.
W sumie zróbcie coś jeszcze. A niepotrzebne jest opancerzenie. Tutaj coś się dzieje. A, tu Holendry już. O, Holendry tylko wykończą. Ruska. Dobra, to niech oni się bawią.
Hazır. Satıcı.
O, przecież mordę, co to są za rzeczy? To w ogóle zapomniałem, że coś takiego... O ja, a to co to jest? O ja. No tak, przecież tu w tym dziadostwie takie rzeczy dobre były. O, o żeż w mordę, a to co?
Moje armie w rozsypce.
Nie, spadłeś dziadu.
Moje miasto płonące ruiny. To beznadziejne. Muszę się poddać.
Na razie to popa. Kurde. Hajsów nieźle chcą szmaty. O ja. Co to tu zatopiło?
Evet. Hadi bak. Evet. Tamamdır. Hadi bak. Tamam. Evet. Hadi bakalım.
No toż... Maty.
Evet. Hazır. Hadi bakalım. Emrin. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Evet.
Coś tu jeszcze?
Hadi bakalım.
A, rozdupczyli mnie.
Hazır.
Moje wojska maszerują już pod miasto przeciwnika.
Tamamdır.
Niedługo usłyszysz o naszym kolejnym zwycięstwie.
No i zarąbiście. Janczarów jeszcze?
Evet.
A, to są grenadierzy.
Hazır. İleri marş.
Dobra.
Evet. Evet. Doğru. Evet. Emrin oduncu.
Dlatego oni tyle hajsu mają. O ja, przemysłową. A, to dopiero przemysłową. Ja tu już w erę tą chcę wtopić się. W sumie źródła. Ile? Zainwestuję w to gówno. Ilu? dziewięć na dziesięć.
Selam. Satıcı.
Okej. Dobra, szybko teraz w złoto. Gdzie tu są? O. Tu. Wole, armię. Nie wiem, czy pomóż, czy nie pomóc, czy nie.
Emrin. Haydi bakalım.
O, przeminęły.
Ja to sobie stanę.
Evet, tamamdır.
Poczekam, jakby oni chcieli mnie przyatakować.
Hazır. Evet.
Hazır. Doğru.
Un yep boss. Ihawe.
Hunt Epos and
Evet. Tamam, olur.
build this. <gasps> Co to kosztuje w ogóle? Złota nie.
Emir doğru.
Co wy szmaty do mnie?
Tamam, olur. Yaralıyım, doğru.
O nie, o nie, tak to nie będziemy
Kıpırdayamıyorum.
Unka Ihawe.
grali.
Ha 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 ha! Wyzwoliliśmy tubylców spod waszego jarzma.
Evet, Emrin. Emri. Haydi bakalım.
Zaraz będziesz...
Tamamdır.
Henryk Żeglarz. A, to Portugalczyk. Ja myślałem, że to mój jest.
Hücum.
Jak te moje murki? Czemu nie są z kamienia? Ui, słabo. Dobra, jakieś ulepszenia, e, które nie wymagają złota?
Evet, evet.
Uciekaj, Grenado. Bombardą.
Ilikita.
O ja, mam tu działka. Organy. To jest gówno. Bombardę mi zsiekły.
Emrin. Evet, tamamdır.
O ja też chyba wiem, kim będę grał następnym razem.
Haydi bakalım.
Em evet.
Unka yep i yep boss. Ihawe.
Hazır. Evet, evet.
Bombard nie mogę robić i mnie to wpienia trochę.
Haydi bakalım. Evet.
Moje armie w rozsypce.
Nie.
Moje miasto płonące ruiny.
Haydi bakalım. Evet.
To beznadziejne. Muszę się poddać.
Graj do końca, nie. Nie stać mnie na takie wynalazki. Co to są? Janczarów, muszkieterów, grenaderów i góra? Skąd ja ich wytrzasnę? Dobra, tego plebana, to gdzie jest pleban?
Hazır.
Evet.
O, jest pleban.
Doğru.
A, tego mojego koksa mogę sobie odkupić. Ile? Stówkę.
Fidyemi ödediğiniz için teşekkürler.
Że co? Jak? Ty do mnie rozmawiasz? On gdzieś teraz jest tutaj, nie? A, kurde.
O, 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 o. Już niedługo.
Aisu. Adu Saisu. Adu Sadi. Hohis.
No, Indiany się połączą, pogodzą. Dobra. Jeszcze psy mam.
Evet. Tamamdır.
A, ci pilnują tego Portugalczyka.
Hazır. Haydi bakalım. Emre. Evet. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Evet. Haydi bakalım.
Okej.
Aisu.
Oni się już zbudowali. O jo, mamy erę. Erę mocarstw. Bierzemy sobie oczywiście bombardy, dwanaście janczarów. dwa tysiące monet. Kuszące, kuszące, ale nie. Co to kosztuje? dwieście tylko. Polepszymy sobie naszą wydajność.
Hazır. Evet.
No.
Tamam. Olur. Evet.
Chodź tutaj, Evet.
Evet.
Spahisów dostaniesz ze sobą.
Tamamdır. Haydi bakalım.
Ase.
A, jeszcze może indyjskich strzelców.
Adu Sadi. Aisu.
Emrin. Evet. Emrin.
I Emrin Even niech se zastrzeli tego zbója.
Doğru. Tamam. Olur.
Tego.
Emrin? Evet.
A ci niech nagną w tych.
Usekaga. Digitilus Sadi. Ala Sadi.
O, ale...
Digitilus Sadi.
A fajnie mówią.
Hazır. Evet.
Dobra. To dostanę.
Emrin. Evet.
Och. Naginać tego wieloryba.
Evet. Hadi bakalım. Evet.
Evet.
E, tamam. Olur. Evet. Evet.
Selam. Evet.
To wy nagnijcie sobie może... Może tu do złota.
Satıcı.
A my sobie zaraz przywołamy takie rzeczy, że głowa mała. Tu, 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 tu.
Doğru.
Dobra.
Adu Sadi.
Bombarda. Janczary. Spahisy. Dalej nie ma miejsca. Ale to nic nie szkodzi. Bo my sobie miejsce zbudujemy.
Emrin.
Czyli domki.
Yapı ustası. Yapı yapı ustası.
Można chyba dwieście chłopa.
Yapı yapı ustası. Yapı yapı ustası. Yapı ustası.
O, już limit, tak? dwadzieścia na dwadzieścia, okej.
Asehi.
Hazır. Evet. Evet.
O, pop.
Evet. Hazır. Emrin.
Umka.
Hazır.
Co ty szmato ich nie leczysz?
Usaisu.
O, to sama pro-, o.
Moje armie w rozsypce. Moje miasto płonące ruiny. To beznadziejne.
Adu Sadi.
Dobra, Iwan, już jesteś już obszczany po pasiora.
Muszę się poddać.
Ole.
Hazır. Evet. Tamamdır.
Evet. Tamamdır.
Rzeczy dostaliśmy.
Hazır. Emrin.
Bombarda jeszcze, no widzicie, aby mi tamta nie zdechła, to byśmy mieli trzy bombardy.
Haydi bakalım. Evet.
Wtedy będzie rozdupczony groźny. Znaczy te e, Portugalców, żeglarz. Henryk. Okej. I coś tu jeszcze przyszło, wyszło.
Aisu.
Ile tych Czajrokezów?
Usakaga.
Eee, tutaj nic. Tutaj już wszystko. O. Pięciu.
Evet. Tamamdır.
My się tutaj jakoś tak
Haydi bakalım.
fajnie ułożymy.
Tamamdır. Emrin. Emrin. Evet.
Pop.
Tamam olur.
Evet.
Nic nie robi.
Satıcı.
Do złota. Rzeczywiście już idę. Jeszcze coś bym tu ulepszył. To by było na tyle, jeśli chodzi o trzeci odcinek z Age of Empires trzy. Zapraszam na kolejną część. Trzymajcie się. Strzała.